Pracowniku korpo, dyrektorze, prezesie, prawniku, pani, panie, mecenas. Znienawidzisz mnie za to, ale powiem ci prawdę. Twój garnitur, tytuł, wysoka pensja nie zmienią jednego. Jesteś alkoholikiem. Boisz się tego słowa? Spokojnie, większość wysokofunkcyjnych alkoholików też. W końcu przecież wszystko masz pod kontrolą, prawda? Wysoka pozycja, prestiż, sukces, tylko że, tylko że wcale nie. Bo uzależnienie w garniturze wygląda inaczej. Nie przewracasz się na ulicy, nie tracisz pracy, ty pijesz i ćpasz elegancko. W klubowych kiblach, w restauracjach, na bankietach, whisky po ciężkim dniu, szybka kreska przed spotkaniem, ale nie pamiętasz już dnia bez etanolu i nie umiesz odpocząć inaczej. I to jest twój największy lęk, bo jeżeli przyznasz, że masz problem, to znaczy, że wszystko, co budowałeś, ten wizerunek profesjonalizmu, stabilności, to tylko iluzja. A pod nią chaos, paranoja i samotność. Kiedy ostatnio zasnąłeś bez jednego na uspokojenie? Kiedy ostatnio stres nie kończył się alkoholem? Mówisz i myślisz, że jesteś sprawczy i decyzyjny? To zdecyduj. Kontrolujesz picie, czy picie kontroluje ciebie? Więc pytanie nie brzmi, czy masz problem. Pytanie brzmi, co musi się zjebać, żebyś w końcu przestał się oszukiwać. A jeśli cię to ruszyło, to znaczy, że powinno, więc zostań tu na dłużej.